Święty Paweł swoim dzisiejszym słowem przypomina nam o wspólnocie, jaką jest Kościół. Przypomina nam w obrazie ludzkiego ciała. To jest taka krótka część całej wypowiedzi świętego Pawła, gdzie bardzo szczegółowo opisuje relacje wszystkich członków w ciele, które mają tworzyć wspólnotę Kościoła. I moi drodzy, to jest też dobra okazja do tego, żeby może zapytać się, jak postrzegam Kościół, co myślę o Kościele, czy widzę wartość wspólnoty Kościoła. Dziś często możemy spotkać się z takimi słowami, które są bardzo negatywne w stosunku do Kościoła. Bardzo często możemy słyszeć tylko o tym, jak to w Kościele jest grzech. Natomiast tak jakbyśmy stracili coś z tego, o czym mówi święty Paweł. To też okazja do tego, żeby zobaczyć, jak samemu odnaleźć się we wspólnocie Kościoła. Bo moi drodzy, gdybyśmy szukali definicji Kościoła, zastanawiali się, jak opisać Kościół, to pewnie wielu z Was pamięta jeszcze z katechizmu taką bardzo prostą definicję, że Kościół to jest wspólnota wiernych zgromadzona pod przewodnictwem papieża, wyznająca tę samą wiarę, przyjmująca te same sakramenty i dążąca do zbawienia. Kiedyś w katechizmie takiej prostej definicji Kościoła się uczyliśmy. Ona była jasna, konkretna, byśmy powiedzieli, było wiadomo, kto jest w Kościele, kogo nie ma w Kościele, ale zabierała coś bardzo ważnego z prawdy o Kościele. Znikała tajemnica. Kościół przestawał być tajemnicą. Sobór Watykański II, który cały był poświęcony tak naprawdę Kościołowi, zupełnie inaczej opisał Kościół. Powiedział, że Kościół jest w Chrystusie jakby sakramentem. To jakby pokazuje, że nie da się do końca powiedzieć, jaki jest tak naprawdę Kościół. Jest jakby sakramentem, czyli znakiem i narzędziem jednoczącym człowieka z Bogiem i ludzi między sobą. I tyle. I tyle. Zaraz potem Sobór wymienia wszystkie biblijne obrazy, w tym ten obraz, o którym mówi święty Paweł, pokazując, że jak patrzymy na Kościół, to to zawsze będzie tajemnica. To nie da się tak prosto i jasno wszystkiego określić. Dlaczego tajemnica? Bo Kościół jest w Chrystusie, a Chrystus jest tajemnicą.
Chyba że ktoś z nas tutaj obecnych potrafi wytłumaczyć, jak to jest, że w osobie Chrystusa jest pełne bóstwo i pełne człowieczeństwo. Że Chrystus jest zawsze całkowicie Bogiem, ale też całkowicie człowiekiem. Nie potrafimy. Jak przeżywamy Boże Narodzenie, to wobec tej tajemnicy pochylamy głowę, bo nie wiemy, jak to się dzieje. A skoro Kościół jest w Chrystusie, to jest i święty Bogiem, i grzeszny człowiekiem. Ma jeden i drugi wymiar, zawsze i wszędzie. Więc też jest tajemnicą. Też nie da się go do końca wytłumaczyć. I zawsze człowiek będzie miał taki problem, że albo będzie widział jedno, albo drugie. Bardzo ciężko jest nam znaleźć taką prawdziwą równowagę między jednym a drugim. Nawet gdybym teraz wam powiedział, że Pan Jezus musiał się uczyć modlitwy. Bóg uczył się modlitwy? Był w pełni człowiekiem. Musiał się nauczyć, jak się modlić. Chodził jak wszyscy Żydzi do synagogi na modlitwę, na czytanie słowa. Męczył się jak każdy człowiek. Może miał gorsze dni. Może czasem był zdenerwowany. Nie jest prosto zobaczyć w Chrystusie i w pełni Boga, i w pełni człowieka. A co dopiero zobaczyć całą tajemnicę Kościoła, który jest święty przez to, że jest w Chrystusie, i to dzisiaj mówi święty Paweł, a jednocześnie zbudowany z członków, którymi są ludzie, grzeszni ludzie, wszyscy bez wyjątku, tworzący wspólnotę Kościoła. I to jest pierwsza ważna rzecz, żeby słuchając o Kościele, mówiąc o Kościele, myśląc o Kościele, pamiętać o tym, że jest tajemnicą, że wymaga od nas drogi poznawania. I teraz to, do czego my jesteśmy wezwani w Kościele, to najpierw do tego, żeby odkryć, że jesteśmy w tym Kościele powołani. Że to nie jest tak, że człowiek sobie wchodzi do Kościoła. Nie. To Bóg powołuje do wspólnoty Kościoła. Chrzest Święty był momentem, kiedy Bóg nas powołał do Kościoła. I wtedy, kiedy odkrywamy, że jesteśmy powołani, to znaczy, że mamy w tym Kościele jakąś misję, że będąc częścią tego ciała, faktycznie czemuś w tym ciele służymy. Dokładnie tak samo jak z naszym ludzkim ciałem. Każdy element czemuś służy. Każda cząstka ciała ma swoje zadanie. Odkrycie tego, że jestem częścią Kościoła, sprawia, że będę odkrywał drugą ważną rzecz, że mam swoją odpowiedzialność za tę wspólnotę.
Że mam swoją odpowiedzialność wynikającą z tego, w jakim miejscu w tej wspólnoty się znajduję. Że mam odpowiedzialność za tego, który jest obok mnie. Że mam odpowiedzialność za to, co powinien robić Kościół w świecie. Budować jedność całego rodzaju ludzkiego. Tak mówi Sobór Watykański II. Kościół jest dla świata. Więc warto się dzisiaj zapytać może też o to, jak pojmuję tą moją odpowiedzialność w Kościele. Moją własną, ale żeby to wszystko wiedzieć, czyli żeby wiedzieć, do czego mnie powołał Chrystus, jaką obdarował mnie odpowiedzialnością w Kościele, potrzebne jest poznanie woli Chrystusa, czyli tego, który powiedzielibyśmy jest głową tego całego ciała. Bo dopiero wtedy faktycznie ta wspólnota idzie w tą stronę, w którą Chrystus. Dopiero wtedy staje się wspólnotą, której chce Pan Bóg, do której Pan Bóg wszystkich powołał w Kościele. To odkrywanie woli Chrystusa, to jest, moi drodzy, to, co robimy wtedy, kiedy na modlitwie, w ciszy wsłuchujemy się w Słowo Boże. Nie da się inaczej znaleźć woli Chrystusa. Trzeba się zasłuchać w Jego Słowo. Dzisiaj mamy Niedzielę Słowa Bożego. To jest taki czas, który nas przypomina o tym, że w tej chrześcijańskiej drodze, we wspólnocie Kościoła, rozwijając to nasze powołanie, odkrywając naszą odpowiedzialność, możemy to robić tylko wtedy, kiedy wiemy, czego ode mnie chce Chrystus. Czego ode mnie chce Chrystus. A to mogę wiedzieć wtedy, kiedy do ręki wezmę Pismo Święte, siądę ze Słowem Chrystusa i będę Go słuchał, wsłuchiwał się, prosił Go o to, żeby mnie tym Słowem poprowadził, żebym mógł iść za tym Słowem. I wtedy, moi drodzy, faktycznie Kościół staje się wspólnotą dla świata. Wspólnotą, która niesie wyzwolenie człowiekowi grzesznemu, staje się znakiem działania Pana Boga, jakby sakramentem. Mało tego, wtedy też każdy w tym Kościele, powiedzielibyśmy, nie tylko jest na swoim miejscu, ale też wykonuje to, do czego został powołany. To jest tak, jakbyśmy popatrzyli na nasze ciało. Jeżeli noga nie odkryje tego, co chce głowa, Jeżeli nasza noga, na przykład prawa, nie odkryje tego, co chce głowa, i rano się budzimy i chcemy wstać z łóżka, wstaniemy czy się wywrócimy? Jeżeli ta nasza prawa noga nie będzie wiedziała, że głowa stwierdziła, wstajemy, trzeba iść. Nie ma szans. Potrzebna jest noga, która słucha głowy, jedna i druga. Potrzebne są ręce, które słuchają głowy. Czasem mówimy, że coś zrobiliśmy, ale takiego, co nie chcieliśmy, bo nie słuchaliśmy rozumu. Nie słuchaliśmy naszej głowy. Ile razy jest tak w Kościele, że robimy coś, nie słuchając głowy Kościoła Chrystusa. Ile razy zdarza się tak, że ktoś chce zreformować cały Kościół, wszystko poprzemieniać, ale jeszcze nawet 5 minut nie spędził na kolanach, pytając: Panie Jezu, a czego Ty chcesz? Naprawdę, patrząc chociażby na naszą diecezję, czy na inne diecezje, czy na Kościół w świecie, można odnieść takie wrażenie, że ci, co najbardziej reformują, zmieniają, najwięcej mają do powiedzenia, najmniej spędzają czasu na kolanach z Pismem Świętym. Słuchając tego, co Chrystus chce. Słuchając tego, do czego ich Chrystus powołał. Zachęcam, żebyśmy dzisiaj z tym słowem świętego Pawła, z tym obrazem ciała spróbowali zobaczyć nasz Kościół, zobaczyć siebie w tym Kościele, zobaczyć swoje powołanie, odkryć swoją odpowiedzialność, ale przede wszystkim odkryć, czego faktycznie Chrystus chce ode mnie, do czego mnie powołał, do czego mnie dzisiaj wzywa i w jaki sposób chce, żebym zrealizował moje bycie w Kościele. Amen.
Bóg zapłać.